Prawie 35 milionów złotych. Tyle już zapłaciliśmy za brak maseczki w miejscu publicznym. Tak wynika z danych o mandatach, jakie przedstawiła Komenda Główna Policji. Od 10 października obowiązuje rozporządzenie o obowiązku zakrywania ust i nosa w przestrzeni publicznej.
I od tego dnia policjanci pouczyli blisko 200 tysięcy osób. Za brak maseczki zapłaciło ponad 55 tysięcy, a 15 tysięcy odmówiło przyjęcia mandatu, co skończyło się skierowaniem wniosku o ukaranie do sądu. Sądy natomiast w niemal każdym przypadku orzekały o winie. Za brak maseczki lub przyłbicy zasłaniającej twarz grozi 500-złotowy mandat, wyznaczona przez sąd grzywna do 5 tysięcy lub 30 tysięcy kary administracyjnej SANEPIDu.
Nowe auta coraz częściej mają usterki, informuje SAMAR. Według raportu Instytutu Badań Rynku Motoryzacyjnego do serwisu w tym roku trafi w Polsce ponad 200 tysięcy aut. To jest efekt akcji przywoławczych.
Akcja przywoławcza jest wezwaniem do salonu na naprawę auta na koszt producenta. Najczęściej chodzi o drobne usterki lub wymianę podzespołów, których producentami są podwykonawcy. Tak było m.in. w przypadku wymiany wadliwych poduszek powietrza w Mercedesach. Według SAMAR to właśnie Mercedes jest liderem w rankingu częstotliwości akcji przywoławczych. W tym roku wzywał właścicieli aut średnio 2 razy w miesiącu. Niewiele rzadziej usterki usuwały Toyota i Ford.
Tablice rejestracyjne dla rowerów zamierza wprowadzić berlińska policja. Powodem jest rosnąca liczba wypadków z udziałem rowerzystów właśnie. Pomysł poparła już część parlamentarzystów w berlińskim Landtagu.
Według opinii szefowej policji w stolicy Niemiec rośnie liczba skarg na rowerzystów. Według statystyk policji w Berlinie ponad 50% wypadków drogowych z udziałem rowerzystów jest powodowanych przez nich samych. Pomysł wprowadzenia tablic rejestracyjnych dla rowerów poparła grupa parlamentarna CDU w berlińskim Landtagu. Parlamentarzyści idą nawet krok dalej i proponują wprowadzenie obowiązkowych tablic w całym kraju. Jak przekonują, dzięki temu ci, którzy łamią zasady ruchu drogowego, nie będą mogli uniknąć kary.
W ruchu drogowym najważniejsze są, co oczywiste, trzy kolory. W przypadku kolorów samochodów jest podobnie, chociaż nie chodzi tu wcale o kolor czerwony, żółty i zielony. Raport dotyczący popularności kolorów sprzedawanych aut opublikował potentat w branży lakierów dla przemysłu motoryzacyjnego.
Według firmy Axalta najpopularniejszym i to nieprzerwanie od 9 lat jest kolor biały. W tej chwili białe auta stanowią blisko 40% wszystkich sprzedanych na całym świecie. Na drugim miejscu są auta czarne, stanowią 1/5 ogólnej liczby aut na świecie. Na miejscu trzecim jest kolor szary. Taki lakier ma 13% aut. Zielone, żółte i czerwone stanowią łącznie 5% aut na drogach.
W faktach OSK to wszystko. Dziękuję za uwagę. Krzysztof Ledzion. Zapraszam do studia Szymona.